Siemaneczko, siemaneczko, witam w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj, widzowie, nadszedł ten dzień, gdy pokonujemy razem z Edenem postać. Jak widzicie, mam miksturki słabości, dużo trochę ich tych, po co mi bambus? I mam oczywiście strzały, no tak, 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 właśnie tak. Strzały. Edet już czeka tam w tym otchłani. My, widzowie, przygotowaliśmy już wszystko. Wszystko mamy przygotowane. Patrzcie, ja mam takie fajne przejście normalnie. Idę już do ciebie. Yy, już mamy wszystko przygotowane. Patrzcie, tu jest szkło, widzowie. I już czekam, czekam. I my chcemy go tu przyprowadzić, widzowie. Trochę to potrwa, ale na pewno go jakoś musimy go zmusić, żeby on tu przyszedł. Musimy później, rzucę w niego miksturką słabości i przy okazji Edet rzuci nim do niego kwiatkiem. Kwiatkiem, bo który kwiatka on jednego nie lubi, widzowie, takiego. A to jest w ogóle, widzowie, yy, ruda ketchupu. Widzicie? Ruda ketchupu, a ketchup to jest diament. Więc... Yy, więc tak. Ruda ketchupu. Ja to nazywam po prostu ruda ketchupu, bo tak to jest rudą ketchupu. Ej! Ej! Dobra. Dobra. Edet poszedł już po coś, a wy, widzowie, możecie kliknąć łapeczkę w górę i subskrypcję. Tak sobie wezmę więcej mikstur. Ej, no to będzie dobre. Czekajcie, bo mi się coś włączyło, widzowie. Yy. O, dobra. Git. W ogóle gramy na, no, na, na najnowszej wersji jeden kropka dwadzieścia sześć. Dlatego mamy trochę inaczej niż ten, dobra. I widzowie, w końcu nie mam bedrocka, jeśli nie oglądaliście filmu, to nie wiecie, jak się stało. A jeśli obejrzeliście, to już wiecie, widzowie. Mam bardzo dużo y, mikstur słabości i mam łuk ze strzałami słabości. Prawie trafiłem. Mam dużo strzał, staka. Więc tak. Jesteśmy, widzowie, przygotowani. Teraz tylko musimy zobaczyć, gdzie jest ta postać. Właśnie, kwiatek. To jest jej słabość. A widzowie, pokażę wam tą y, kopiarkę. <clears throat> Tu jest ta kopiarka. Patrzcie, co zrobiłem. I to normalnie kopiuję, ale mm, trzeba mieć rzecz, żeby to skopiowało. Pochodnie trzeba mieć redstone'ą. Patrzcie, widzowie, ja tędy przechodziłem i tego nie widziałem, bo... Serio? Patrzcie, tu jest ta kopiarka. Tutaj dużo się dzieje. Dobra, widzowie, to w następnym odcinku zobacz, zobaczymy, jak to działa.
No tak, ej, no pamiętam, że miała coś takiego. W ogóle nie wiem, jak to się widzowie stało, ale mam któryś tam level. Dobra, widzowie, ja myślę, że teraz to trzeba przygotować ją. Przygotujmy już tą postać, bo może, nie wiem, nie chce mi się tego robić, widzowie, na odcinku, bo i tak to będzie trzeba trochę, zanim to się zrobi, widzowie. Przygotujmy już tą postać, widzowie, z Ededem, przygotujemy, bo mamy też coś, co ją zwabia, jakby co ją możemy zwabić. Czym? Yy, no po prostu ona bardzo, widzowie, my jeszcze jej nie widzieliśmy, jak ona wygląda, ale fajnie, dobra. No ta, ta dźwignia, ona nie będzie tu, ale na razie niech będzie. Ignacowo wygląda dwa razy ładniej, widzowie, więc ten, klikajcie łapki w górę i suba. E. No właśnie, widzowie, to jest, to jest ten, to ona? Ej, jest na serwerze. Nie, tutaj jest. Daj mi kwiatek, daj mi kwiatek, zabije mnie. Daj kwiatek. Żebym ja nie dostał. Giń. Jest czara czarna. Edet, musimy ją za... Dobra, widzowie, my ją jakoś zaprowadzimy i zaraz się widzimy. Widzowie, mamy ją, mamy ją. Patrzcie. Patrzcie, patrzcie. Rzucę ją. Zostało sobie, nie? Rzuć kwiatkiem, rzuć kwiatka. Nie trafiłeś. Dostała! Ej, dostała to! O, ej, zmieniło jej się tryb. Zmieniło jej się tryb. Rozwaliłem ją! Ale to nie tak miało być. Czekaj, musimy ją jeszcze raz tu zrobić. Chcieliśmy zniszczyć jej bedrocka pod tym i spadłaby do otchłani. Więc dobra, widzowie, my ją jeszcze raz tu przyprowadzimy i jesteśmy. Widzowie, widzowie, my już to zrobiliśmy, yy, bo ona... Ja zapomniałem, widzowie, skończyć, zacząć nagrywania, ale ją zrzuciliśmy, widzowie. Ja zapomniałem zacząć nagrywania. I w ogóle, to widzowie, ja wam dziękuję za oglądanie. Edet, już też, widzowie, zapomniałem zacząć nagrywania, no nic, ale widzowie, zrzuciliśmy ją. Spadłam na dół. Więc widzowie, elo!